Pora na spotkanie z kazetką i kazetem. Ekspertów od pośrednictwa nieruchomości Magdę i Marcina oraz ich team już trochę znacie z naszych programów, ale dziś wyjaśni się, skąd określenie agenci do zadań specjalnych. No właśnie, a jakie są te zadania specjalne?
Padają pytania ze strony klientów, co w zasadzie KZ Nieruchomości robi dla ich nieruchomości, dla ich klientów, a w szczególności agenci specjalni.
KZ i KZK.
KZ i KZK, którzy wspierają nas w codziennych staraniach. Jako profesjonaliści na rynku nieruchomości absolutnie zajmujemy się kompleksową obsługą obrotu nieruchomościami. Tak?
Tutaj też warto dodać, że część naszych czynności, część naszej pracy klienci widzą, ale znacznej części nie widzą. I najpierw klienta zapraszamy na kawę do nas do biura, żeby zapytać, czego poszukuje, jakie nieruchomości go interesują, jakie są jego preferencje, jakie marzenia. I według jego potrzeb dostosowujemy ofertę nieruchomości, które mu prezentujemy. Bywa tak, że klient jadąc na dane mieszkanie jest przekonany, że to będzie dla niego wymarzona nieruchomość, a po obejrzeniu okazuje się, że jednak to nie jest to i preferencje się zmieniają. Po decyzji klienta o zakupie i domówieniu szczegółów transakcji, to znaczy ceny transakcyjnej, terminów przekazania, wkraczamy ponownie my i przygotowujemy taką dokumentację formalno-prawną, analizujemy aktualne dokumenty dotyczące nieruchomości, sprawdzamy stan jej formalno-prawnej i dochodzi do podpisania umowy przedwstępnej. Po umowie przedwstępnej klient uzyskuje finansowanie na zakup nieruchomości i wtedy dochodzi do podpisania aktu notarialnego przenoszącego własność.
Z klientem sprzedającym również zaczynamy od wypicia dobrej kawy i ustalenia drogi dojścia do sprzedaży, jak również tego, dlaczego musi sprzedać i jakich narzędzi użyjemy. Co ważne, dla każdej nieruchomości indywidualnie określamy zarówno plan sprzedaży, jak i plan marketingowy. Ustalamy też wszystkie narzędzia, które wykorzystamy podczas naszej współpracy jako licencjonowany sprzedawca nieruchomości.
A jakie to narzędzia, dowiemy się w kolejnym odcinku. Agenci do zadań specjalnych zdradzą nam, czym poza tak oczywistymi aspektami jak profesjonalizm, doświadczenie i zaangażowanie powinien się charakteryzować dobry pośrednik nieruchomości.